Muszę oszczędzać baterię, bo mam 20 parę procent, mam powerbanka zabrane. Jest w altanie, za chwilę po niego idę, ale muszę jeszcze wam powiedzieć, że teraz sam się zdziwiłem. Dlaczego? Patrzcie na to. Idę sobie z czekoladą białą Milka, moja ulubiona zresztą. I tu sobie tak myślę, że zabiorę sobie ją w trasę i być może sobie zrobię przerwę na jakąś czekoladkę albo cokolwiek, bo napój mam na dole, tak? No to więc no tak pomyślałem, że kurde, nie zmieści się mi się to tutaj, a tutaj no proszę bardzo, się zmieściło. Pokrowiec wodoodporny mogę włożyć w to, jakieś tam słodkości mogę w to włożyć, a tutaj bydąc saszetkę mogę włożyć coś telefon, więc no kurde, na wypasie bym powiedział, no na wypasie, o co mam innego mówić, no.
I niech mi tutaj,
Że samochód jedzie, poczekajcie chwilę, bo samochód musi przyjechać z przodu, żeby mi hałasu nie robił. Dobra, mogę już zaczynać moją przemowę, <laughs> hihi. I co ja mam tutaj wam, słuchajcie, powiedzieć? Jestem full przygotowany, tutaj wszystko mam przygotowane, tu cały ekwipunek mam przygotowany, słuchawki mam, prędkość mam, hamulce, wszystko mam, zapinka mam, jakbym chciał gdzieś odejść, kluczyki mam od roweru, poniżej mam torebka z całym wykładem, nie ucieknie mi nawet jakby się pasek urwał, bo jest to przymocowana, a tak luźno może być. Mam ładowarkę, poładuję teraz właśnie telefon, napój z połową butelką wody od wczoraj, ona jeszcze jest dobra, jest git. No i co, ja tutaj, słuchajcie, jadę w drogę. Jestem ciekawy, ile tutaj mam kilometrów przyjechane, czekajcie, zaraz zobaczymy to razem. Haj. RTMM to nie. Dystans 690 km, bingo. Maksymalna prędkość 95 km na godzinę, bingo. I AWS nie wiem, chyba średnia prędkość to była, nie wiem, ale z git. No. Dobra. Ja w drogę jadę.
Samolot leci, muszę pilnować kabla, nieważne. Ogólnie jadę sobie tak rowerkiem, wam powiem. I tak... Nieważne, bo to samolot. <laughs> Nie zobaczycie go i tak nic u góry. W innym kierunku leci, ale dobra, mniejsza, to tematu przejdę. Jadę sobie właśnie tak drogą, tutaj widać, że są piaski i by mnie to spowolniło bardzo. No to jak teraz tak na to patrzycie, ale tam dalej, jak widzicie tam dalej, to to jest fajna taka ścieżka zrobiona, którą tutaj właśnie tak jadę. I tutaj tak samo właśnie jest taka fajna ścieżka zrobiona. To wam powiem, że sam nie wiedziałem, że ja w ogóle jadę tą ścieżką. Dopiero tak się spojrzałem, o patrz, to są piaski, a ja jadę ścieżką. Kurde. Sam nie wiedziałem, gdzie jadę. Też tak macie czasami? Bo ja, jak widać, to tak mam.
Cześć. <laughs> Ja to sobie tak ścieżkę wam powiem i tak spojrzałem sobie tak na bok. Patrzcie, co tutaj jest. Widzicie te krzaki? Inaczej. Widzicie krzaki? Tam całe pola, tutaj, aż tam pod koniec tam gdzieś tam idą. To są same jagody. Zobaczcie na to. Może tutaj wam pokażę te jagody. Widzicie? Są takie malutkie kropeczki, nie? Fioletowe. To są właśnie jagody. No, dokładnie. No. Chyba wiem, gdzie będę przychodził i zbierał jagody. Jak coś, to zaklepuję to miejsce. Jak ktoś to znajomy ogląda, zaklepuję to miejsce. Ale nie wiem, czy tutaj będą rosły, czy nie. Tylko tak to odwiedziłem to miejsce i teraz znalazłem. Nie mogę się wysłowić, nie wiem czemu. Objeżdżam sobie tutaj tak, wam powiem. I fajne polany tutaj znalazłem. Taka droga poboczna. Nie wiem, gdzie mnie poprowadzi. Mam nadzieję, że nie w jakieś śmieci czy cokolwiek. Ale to takie fajne zatupie jest, że wy tutaj prawie nic nie widzicie, bo jest ciemno. Bo już się wieczór robi pomału. Ale ja widzę, że tutaj są całkowicie fajne miejsca, o których ja w ogóle nie wiem. I nie znam tych miejsc w ogóle. Tam są jakieś domki, tam dalej, coś tam wam pokażę, tam dalej. Oj, o, teraz będziecie widzieć. No. Reksio. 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 Nie. Jeśli nie słodziak. Słodziak z ciebie, nie? Nie, ja wiem, że słodziak. No. Nie. Nie, Leksio.
Podzielone. Teraz tylko schować do zamrażarki, żeby się nie roztopiło i będzie napadem. Co to w ogóle jest? Rolata porzeczkowym. Co? O smaku porzeczkowym, <laughs> okej. Mój błąd. Nie przeczytałem, sorki.